Półtora roku temu kupiłem MacBooka za <laughs> 400 zł. MacBooka. I chcę wam przedstawić MacBooka. Najbardziej awaryjnego MacBooka w historii, w całej historii istnienia firmy Apple. Tak go dostałem w tej kopercie. MacBook 12 cali. To jest najgorszy śmietnik, jaki możecie kupić teraz, nawet no używany. Ale to jest... Nie! To jest jedno wielkie nie. To jest śmieć, śmietnik. Wywalcie to, sprzedajcie jak najszybciej, najlepiej za granicę. I zróbmy teraz powrót do przeszłości, dlatego że tą naprawę zacząłem półtora roku temu. Więc zapraszam do mojego starego studia, w sumie to samo studio, tylko inaczej ustawione. <laughs> Przejrzyjmy sobie ten materiał i dokończmy tą naprawę. Spróbujmy coś jeszcze wyczarować więcej. Zapraszam do małej retrospekcji. To jest MacBook w kopercie bąbelkowej. Wygląda to źle, ale cena wygląda naprawdę dobrze. 83 euro, rocznik 2017, więc to jest naprawdę dobra cena. I niby w dobrym stanie, tylko jest uszkodzona elektronika. Artikel Elektronik funktioniert nicht. Tak zwykle wypowiedź bardzo wylewna, ale widzimy na refleksie ekranu, że tutaj te zdjęcie robiła pani, więc niekoniecznie mogła znać detale uszkodzenia. Nie działa laptop, więc teoretycznie elektronika jest uszkodzona, więc otwieramy komisyjnie. O, nie ma jednej śrubki, dwóch śrubek, trzech, czterech. Ej, on był otwierany. Okay. Tak wygląda MacBook za 400 zł. Może podłączmy zasilanie, zobaczmy. Bo wskakuje. Wygląda, jakby chciał się włączyć. Jakby się włączał. Pobiera ponad ampera. I się włącza. Te laptopy mają często usterki z dyskami twardymi, że dyski twarde nie... Gdzie? Ale się ładuje. Co jest grane? Postawię system i zobaczę, o co chodzi, bo się ładuje. Od razu wam powiem, o co chodzi. To jest wersja 12-calowa. Tutaj bardzo, bardzo często uszkadzają się procesory lub połączenia procesora z płytą główną, dlatego że tutaj jest chłodzenie pasywne. Często to się objawia problemem z dyskiem twardym, że raz dysk twardy jest widoczny, raz niewidoczny, raz jakieś krzaki, artefakty. Myślałem, że tutaj będzie problem tego typu, bo to jest bardzo częsta przypadłość i że będziemy robili reballing CPU. No zobaczmy, postawię tu system, bo wygląda jak problem z systemem. Zobaczmy. Klawiatura nie jest w ogóle podłączona z myszką, bo zrobiłem to przez klawiaturę zewnętrzną, więc rozbiorę, podłączę klawiaturę. <laughs> Zobaczmy, czy się recovery włączy.
No dobra, to wszystko jasne, tak jak się spodziewałem, dysk twardy nie działa. Powiecie, ej, ale tutaj coś widzimy, że tu jakiś dysk twardy jest. No to nie jest dysk twardy, to jest RAM. Tutaj się przy recovery, jak wejdziecie w tryb recovery, tutaj macie taką jakby partycję OS X Base System o wielkości 2 GB i to nie jest dysk twardy. Jak tutaj klikniemy sobie pokaż wszystko, to tylko widzimy to 2 GB i nic więcej. Ten dysk powinien mieć no przynajmniej te 128 GB i nie jest widoczny. Teraz go rozbiorę, zobaczę, jakie tam jest CPU, bo podejrzewam, że albo się uszkodził oczywiście dysk twardy, kontroler, lub się uszkodziło połączenie CPU z płytą główną, lub samo CPU się uszkodziło. Możemy to zdiagnozować na kilka sposobów, nawet zwykłym sposobem może być prosty reflow lub przygrzanie mostka, chipu mostka i zobaczyć, czy wtedy wstanie. No szkoda, że klawiatura i touchpad nie działa. No dobra, rozbieram, płytę główną wyciągam, zobaczymy. No dobra, to jak wygląda sytuacja? Sytuacja wygląda tak, że tutaj mamy znacznik czerwony na naszym MacBooku, więc to było zalanie delikatne lub nie, ale żeby to było zalanie, to jeszcze w miarę. Nawet to jest na plus, bo teoretycznie CPU może być sprawne i tak dalej, ale widzicie te smarki, te lutowania, ten topnik pozostały tutaj, wszystko zażygane topnikiem, nasze złącze klawiatury i touchpada, tutaj jakiś element urwany, zjedzony, tutaj wlutowany tak na sztukę, złą wielkość rezystora, nie miał takiego małego rezystora, więc wlutował większy. Sterowanie zasilaniami CPU, samo CPU było wygrzewane stopnikiem, więc tutaj był problem z dyskiem twardym już wcześniej wykryty, dlatego że nawet tutaj jest taka siateczka, która została zerwana i pewnie te dysk twardy i kontroler dysku twardego też był wygrzewany. Ale widzę, że najbardziej zalana była okolica naszego SMC, bo widzę, że te rezystory są troszeczkę skorodowane, więc ściągnę SMC, wyczyszczę to wszystko, założę jeszcze raz. No i zobaczę dalej, jak to tam wygląda. No ale <laughs> maltretowana płyta już była, nie? Dobra, robimy okolicę SMC na początek. Jedziemy! No i co nam się pierwsze rzuca w oczy?
Oko! To patrzcie, tutaj ta jedna kuleczka obok tego układu, tego tutaj, o! Ten układ, jak widzicie, ma tutaj dławiki, sporo tych dławików i się domyślamy, że on produkuje jakieś tam nam napięcia. A gdy sobie spojrzymy w schemat, to nawet zobaczymy, że produkuje nam napięcie PP0, V9, S0, SW, SSD, Fixed, SSD Hot i tak dalej, czyli sporo napięć związanych z SSD. Więc kolejnym układem do przekulkowania będzie właśnie ten układ, z którego wyszła kula. Raczej z niego, bo tak było koło niego to, nie? No tutaj leżała, obok. Więc chyba. W każdym razie do przelutowania.
Teraz to wygląda inaczej. Teraz jest folder ze znakiem zapytania, a wtedy było... Więc albo jest lepiej, albo jest gorzej. Dobra.
Chyba jest to samo dalej. Sprawdzę jeszcze z klawiaturą zewnętrzną. Zobaczmy sobie przebieg celka na dysk. No i kurczę, ma te 24 MHz, ale nie jest zbyt ładny, nie jest zbyt piękny. Może wymienimy zegar. Sprawdziłem napięcia, są ok, jest zasilanie tego dysku kontrolera, ale te napięcia i ten układ blisko złącza, gdzie było zalanie, może ten układzik padł. Celka. Nie ma tu zbyt ładnego sinusa. No to ustaliliśmy, że już kolejny krok to będzie wymiana lub reballing procesora. Nie działa dysk twardy. Cholera jasna. Dalej nie działa. Niby zalanie, ale widać, że to było męczone wcześniej, więc okazało się, że prościej kupić sprawną płytę główną dokładnie z tym samym procesorem, sprawną, z gwarancją, płyta główna do Della, niż zamówić na przykład na AliExpressie <laughs> za 500 zł lub nawet więcej. A tu w Polsce sprawna płyta główna za 2,5 stóweczki, pyk, wjechała, bierzemy stąd procesor, wykonajmy wymiankę procesora. Zabijmy tą płytę główną sprawną. Kanibalizm elektroniczny, nie?
Płyta jest zrobiona, ale czekajcie, posprzątam ten pierdzielnik, bo... Ach. Jezusie, co to była za przeprawa, tak jak, kurde, prawie, że zwykle. Patrzcie, no układzik pięknie siedzi równiutko, tutaj gdzie zrobiłem te znaczniki, no tutaj nie ma wyrysowanych obrębów, gdzie ten układ siedzi, więc niestety musimy w przypadku MacBooków troszeczkę sobie naciąć, porysować tą płytę główną, bo tutaj mamy po prostu lakier, który nam przykrywa ścieżki, solder maska, musimy sobie ją przerysować, żeby <laughs> widzieć tutaj, bo jak markerem to zrobimy, to ten marker zostanie zmyty przez topnik, alkohol izopropylowy i tak dalej. No i jaka była walka największa? Te cholerne sito z Chińczykowa, które specjalnie tego zamówiłem półtora roku temu, okazuje się totalną, totalną klapą, dlatego że domyślnie ma dziurki na kulę 0,3 mm. Z tym, że 0,3 mm, spójrzcie, jak to wygląda. 0,3 mm to tylko przechodziły kulki przez tą środkową część, boczna część to jeden róg przechodziły 0,25 mm, a jeszcze inny róg przechodził tylko i wyłącznie 0,2 mm. Pierwszy raz zrobiłem tak, że tutaj dałem 0,3 mm na środku, a później z boku dałem 0,2 mm wszędzie, gdzie się okazało, że ten układ, myślałem, że siądzie cały, dlatego że te pady jednak troszeczkę jakby szersze były na środku i tutaj, że ta cyna się rozpłynie, przez to ta kulka zrobi się szersza i te boczne kulki, które są mniejsze, siądą, zetkną się, ale nie! Układ stał, tylko środkowe kulki się zlutowały, więc impreza od nowa i teraz postawiłem wszystko na kulach 0,25 mm. Połowa z sita, połowa ręcznie i straciłem cały dzień.
Zobaczmy, czy ten shit, czy ten śmietnik odpali. A czy ten MRegion tu trzeba w ogóle robić? Dobra, na razie bez MRegionu zobaczmy na oryginalnym MRegionie, na oryginalnym firmware, czy to odpali. Zwykle jest tak, że powinno to odpalić, ale nie będzie chciał się zainstalować lub załadować system. Zobaczmy w tym wypadku przy tym procesorze, jak to wygląda. Dobra, zobaczmy, czy to w ogóle odpali, czy nie odpali, czy proces się pyk! 5 V. Czekamy na wzrost, jest 20 V, dobra, pięknie, pięknie. Już będzie obraz. Tak próbkuję, nie chcę wskoczyć. Nie, coś chyba nie chce działać. Nie chce działać, nie chce działać. Jest takie próbkowanie, co to jest? To niebieskie? Aj, bo no, prąd tak sobie skacze, patrzcie. Widzicie? Sobie tak skacze. Zapieprzone dziado. Wyczyśćmy region. Drugi dzień mija z tym. No nie odpali się.
Bo masakra z tym chipem to była straszna. Na początku chciałem w to wlutować, tutaj podłączyć się w układzie, żeby to lutować. Pierwszy raz widzę ten typ chipu EPROM, który był tutaj, no BGA, pierwszy raz widzę w MacBookach tutaj ten chip, to chyba no, nie widziałem wcześniej. Myślałem, że to zaprogramuję sobie tutaj na tym złączu, nie chciałem się zaprogramować, nie wiedziałem za bardzo, o co chodzi. Sądziłem, że to jest taki specjalny układ, który obsługuje chip select i myślałem, że on ma problem, że nie chce przełączyć, to wlutowałem się za nim bezpośrednio, mimo wszystko nie chciało się połączyć do końca z tym układem, więc go wylutowałem. Dalej nie chciało się połączyć, musiałem piny rozszyfrować, które gdzie połączyć. Okazało się, że SWOT nie dawał rady i ten programator, który już tak no, prawie że nie używam, dopiero on po upgrade'zie do najnowszego oprogramowania zaprogramował ten układ. M-Region zrobiony, zobaczmy, czy to odpali, czy po prostu idę na ulicę i to robię zawody w rzucaniu MacBookiem. Organizator się znalazł. Coś czuję, że cała ta robota idzie na marne, ale... Pyk. 5 V. 20 V. Nie, jest to samo cykanie. Oporności na procesorze są w porządku. Zaraz zobaczmy, które napięcia się pojawiają. Reset SMC ciężko zrobić, bo klawiatura raczej nie działa. <laughs> Przydało reset SMC zrobić w ogóle. Mam tylko jedno USB, które ładuje. Klawiatura jest zalana, nie działa. Nie mogę tego wykonać. Muszę załatwić inną klawiaturę chyba. Może wystarczy reset SMC zrobić, który próbowałem robić. Co tam startuje? 3 jest. Napięcie procesora się nie pojawia. Pojawia się chyba na chwilę. Tak, pojawia się na chwilę. Pojawia się na chwilę, tak. 5 V pojawia się na chwilę. W ogóle 5 V się pojawia na chwilę. Podejrzewam, że SMC trzeba tu zresetować. Wykonuję cały kompletny reset sprzętu. Chyba tylko bateria się ładuje, ale nie wiem, może zobaczę. Bo one nie potrzebują baterii, żeby wystartować. No to koniec imprezy na dzisiaj. To się nie chce włączyć. Niestety jeden port <laughs> USB wkurza mnie, bo nie mogę sobie podłączyć zasilacza i klawiatury zewnętrznej. Prawdopodobnie po prostu przez te cholerne dziadowskie, już więcej słów nie będę używał, sito. Bardzo możliwe, że przegrzałem ten mały procesorek. Przegrzał się, bo i tak jest strasznie dziadowskiej jakości, tak on się sypie, się przegrzewa w tych MacBookach, więc prawdopodobnie nawet ja go uszkodziłem, przegrzewając, stawiając połowę kulek ręcznie.
Zły jestem, ale zamówię inne sito do stawiania kulek pastą. Zamówię jeszcze jedną płytę główną, jeszcze jeden procesor, pobawię się z tym, ale niech ten materiał już będzie. I to wszystko. Pamiętajcie, ekipa, z którymi współpracuję, czyli TME, podzespoły elektroniczne oraz Elzap, meble biurowe, warsztatowe. Wchodźcie na ich strony, promocje tam na was czekają. Jeśli macie laptopa do naprawy lub inny sprzęt elektroniczny, w tym audio, formularz zgłoszeniowy w opisie pod filmem. To się trzymajcie, hej!